To może być ostatni vlog na tym kanale, bo najprawdopodobniej nie dożyję do jutra. W męskiej skali choroby to już jest stan zagrażający życiu. Boli mnie gardło, bardzo boli mnie gardło. Nie chce mi się już nawet jeść, ale kawusia musi być, no bo to standardzik, wiadomo. Szczerze to bardzo mi się nie chce, ale tak jak bardzo mi się nie chce, tak bardzo jestem niezastąpialny, nie do zastąpienia w pracy. W sensie nie ma mnie kto zastąpić po prostu. Ze względu na to jakby nie zabieram was dzisiaj do pracy, bo najzwyczajniej w świecie mi się nie chce. O, to jest pomysł dopiero. Udało mi się jeszcze dokończyć montowanie wczorajszego vloga i zrobiłem sobie herbatę z miodem, bo mam wrażenie, że może delikatnie chociaż pomoże, a potrzebna mi jest pomoc, bo dawno naprawdę nie czułem się, jakbym miał być chory i dzisiaj jest właśnie ten dzień, w którym się tak czuję i no nie podoba mi się to. Ale no jest jak jest, trzeba się zaadaptować i być silnym. Jestem silny. <coughs> Wychodzę do pracy i jestem prawie pewny, że mam gorączkę, a na 100% jestem pewny tego, że nie mam chęci do życia dzisiaj i to będzie nieprzyjemny dzień. Dobrze, że moja praca nie jest jakaś szczególnie wymagająca, bo nie wiem. W ogóle zdjąłem wczoraj tą bluzę razem z plakietką, dzisiaj nałożyłem ją z powrotem i dopiero teraz zauważyłem, że mam ją na sobie. Przetrwałem, brawo ja! Niby przetrwałem, ale jakim kosztem? Jezu, zeżarłem dzisiaj z 6 strepsilsów w tej pracy, gardło mnie boli, czuję się źle, nic mi się nie chce. Czuję się mega przeciętnie tak overall. Na pocieszenie zrobimy dzisiaj przepyszne spaghetti. <coughs> Woo! Dzisiaj w końcu dojrzałem do tego, żeby faktycznie ogolić w końcu wąsisko i brodę.
Bardzo mocno zmieniła. Dzisiaj 50 rozmawiać, ale to kiedy Panu taką historię. Moi rodzice, nie wiem dlaczego, ja nie mam Marki powoduje to, ja nie jadę na Politechnikę, to była może taka, jest taka, że w ogóle, nie wiem, czy to wynika, ale zawsze na przykład chodziłem na koncerty raz przez 30 lat grałem. Wybaczam albo tą firmę i jego żona mówi w Warszawie i oni za zawodem, tym pięknym, niezwykłym zawodem się. Olbrzymia. To jest jak, że kilka, może chciałbyś prowadzić jakiś program, bo taki, ja nie mówię o tym wszystkim.
Tym tajnym sekretem do dobrego spaghetti jest po prostu gotowanie. Wystarczy je gotować tak długo, jak się tylko da, tak żeby to mięso było takie mięciutkie i to wszystko było tak elegancko zredukowane i to w sumie tyle. I używanie dobrej jakości passaty. Ja dzisiaj akurat nie użyłem, ale zazwyczaj to robię, tylko dzisiaj miałem to akurat w szafce, więc to tak już wyszło. Wy możecie użyć jak najlepszej.
Jesteśmy jakieś 4 godziny później i mam w końcu spaghetti, które wyszło trochę za ostre, w sensie nie miało takie wyjść, ale szczerze to już nie mam siły dzisiaj nic nagrywać i chyba będę zadowolony z tego spaghetti i w ogóle to już nie mam na nic dzisiaj siły, także do zobaczenia.
Rankę.